Jesteśmy, dotarliśmy na Pyrkon, także na razie jeszcze zwiedzamy, co gdzie jest, tak na szybko patrzymy.
O!
E, idziemy teraz na wioski, wystawcy jeszcze się nie otworzyli, bo to taki sam początek.
Sam początek.
E, no i zwiedzamy, no wiadomo, trochę z każdym Pyrkonem trochę zmieniają rozkład e, budynków, więc trzeba się zawsze na nowo uczyć.
Pokaż trochę, wiesz, cosplayerów na drogą. Szybki ten. O, już się ludzie rozkładają, my już też idziemy oglądać. Także szybki tutaj ten rzut oka. A za chwilę bitwa na arenie goblinów.
Patrzcie, każdy z was dostanie sztandar i stanie w swoim...
Także też będzie wesoło. No i proszę bardzo, ruszyli. <laughs> Jak to na Pyrkonie.
Dobra, jesteśmy na następny. Kraina wystawców już się otworzyła, zaraz zobaczymy, co tam jest. Także nie wiem, czy jeszcze coś.
A to jedna z głównych atrakcji Pyrkonu, moi drodzy. Hala wystawców, setki kramów, sklepików. Można się zobaczyć, można odświeżyć swoje zapasy.
Mamy całą mapkę tutaj, co się dzieje.
A jest tych punktów pełno. Zobaczcie. A tam na końcu Muzeum Komiksu. Też ciekawe.